Cześć, tu Pogodny. Witajcie na kanale MarzeniaPogodne, gdzie razem realizujemy marzenia i dążymy do lepszego, fajniejszego, pogodnego życia. Dzisiaj jest piątego lipca. Ja mało bym zapomniał, ale wczoraj był czwartego lipca, więc minęły cztery miesiące od kiedy przygotowuję się do mm, maratonu, do realizacji swojego marzenia, jakim jest przebiegnięcie maratonu w Larnace dziewiętnastego listopada. To jest taki półmetek moich przygotowań i chciałbym się z Państwem poświętować trochę, z Wami, przepraszam, z Wami poświętować i opowiedzieć o kilku przemyśleniach, które mam, może komuś pomogą w tym, jak będzie sam się przygotowywał do jakiegoś takiego zadania biegowego, też troszeczkę za dużo waży. Chciałbym opowiedzieć o tym, co było najtrudniejsze, co mi sprawiało, sprawiło radość największą i jakie wnioski wyciągnąłem na kolejne sześć, cztery miesiące przygotowań. To zaczniemy od tego, co było najtrudniejsze. Najtrudniejsze, myślę, było początkowy okres tych trzech miesięcy, taka systematyczność, która, no, to nie były gwałtowne efekty, tak trzeba było czekać prawie że tygodniami. Ja, jak ktoś śledzi filmiki, ja zwiększałem ten swój kilometraż weekendowy co kilometr o tydzień. Czekałem, czekałem, czekałem. Nie powiem, żeby te, szczególnie pierwsze miesiące, to były takie treningi, nie wiem, turbo szybkie, turbo przyjemne, tak jak to się mówi teraz, wszystko musi być turbo. Trzeba było wytrzymać w tym rytmie. Ja starałem się biegać trzy, trzy razy w tygodniu. Kontro-, wstawałem, filmiki są pokazujące, że zaczynałem trening o, często o piątej rano, przed piątą rano. Chodziło o to, żeby utrzymać ten rytm, tą, tą spójność, tak wychodzić, pomimo tego, że się różne rzeczy tam działy, żeby realizować, utrzymać dyscyplinę, ale te rezultaty tak w postaci takiej kondycji, która by pozwalała myśleć o jakimś rozwinięciu treningów, no to ponad y, trzy miesiące, tak jakby uznaję, że gdzieś tam pod koniec maja, na początku czerwca, no osiągnąłem taki poziom, w którym mogłem powiedzieć, że teraz można coś zacząć y, tak naprawdę rzeźbić, trenować y, dalej. To nie są jakieś kilometraże y, wielkie. Ja tydzień temu dopiero przybiegłem półmaraton, tak w jakimś czasie, nie wiem, dwie i pół godziny. I teraz kolejne cztery miesiące to zwiększanie tej wydolności, zwiększanie kilometrażu, tak żeby się przygotować do tego, co mnie czeka.
Ja też twierdzę, że zacząć trening właśnie w takim okresie jesienno-zimowo, wios-, wczesno-wiosennym, to jest bardzo dobrze, tak? Bo jeżeli ktoś wytrzyma te wszystkie ciemne poranki, deszcze, szarugi, to potem jak jest taka pogoda jak teraz, to będzie mu się z przyjemnością biegać i to jest, i to jest chyba, wydaje mi się, kluczowe. Co jeszcze? Bardzo dobrze mi poszło moim zdaniem zrzucenie wagi tych pięciu kilogramów w ciągu trzydziestu dni. Potem waga no, praktycznie się zatrzymała, bardzo powoli schodzi. Teraz to jest też kluczowy element, który, nad którym muszę popracować, czyli zrzucić więcej kilogramów, tak żeby mi się szybciej i wygodniej biegało. No po co dźwigać przez czterdzieści dwa kilometry zbędny bagaż, to jest zbędny wysiłek. Chciałbym powiedzieć tym osobom, które będą się też przygotowywać do jakiegoś zadania biegowego i ważą troszeczkę za dużo, to żeby się nie, nie przejmować, tak? Nie, nie zrażać tym, że nie wiem, efekty nie przychodzą, po prostu chodzi o cierpliwość, wytrwałość, sumienność i myślę, że ona przyniesie w dłuższej perspektywie jakieś wyniki. No słuchajcie, ja mówię po sobie, tyłem latami czy miesiącami i teraz y, spodziewać się y, szybkich efektów, tak, w ciągu kilku tygodni, no to też y, to, to nie jest tak, tak, musimy sobie dać trochę czasu, zanim te efekty, rezultaty przyjdą. Y, ja jestem y, cierpliwy i wierzę w to, że moja taka sumienna praca y, przyniesie efekty i myślę, że u Was będzie podobnie. Ja znam, znam swój organizm, tak wiedziałem, na co mogę sobie pozwolić. Tutaj dużą wagę przykładałem do tego, żeby kontrolować ten ilość wypoczynku, tak, regeneracji, tak żeby każdy trening nie był zarżnięciem się, a, a przyjemnością. Tak wiecie, miałem tam treningi, które były nieprzyjemne, czasami nie są fajne treningi, ale trzeba je zrealizować. Pomimo tego, że nie wiem, mamy różne, różne okoliczności, tak zawodowe, rodzinne, no to starajmy się robić. Ja nie ukrywam, że z tych przyczyn zawodowych, no ten czerwiec no nie był takim spektakularnym miesiącem, jeżeli chodzi o treningi. Teraz postaram się w lipcu i sierpniu to wszystko wyrównać treningowo.
Jakie są moje też wnioski na kolejne cztery miesiące przygotowań? No to ta baza, którą zbudowałem przez te poprzednie cztery miesiące, pozwala mi z jakimś optymizmem patrzeć na kolejne, na kolejny czas. Muszę bardziej podchodzić racjonalnie, tak, do treningów, które sobie wyznaczam, bo zaczęły się pojawiać tak zwane treningi tempowe, tak, które są moim zdaniem dosyć dużym obciążeniem. One może krótko trwają, no ale mięśnie odczuwają to przez dwie doby, więc tutaj jest kluczowa regeneracja i połączyć to z długimi wybieganiami. Ja chciałbym gdzieś tam dojść do tych dwudziestu ośmiu kilometrów, no dwadzieścia pięć na pewno zrobić, żeby się przygotować. Teraz jest fajnie, bo jest ten okres wakacyjny. Mogę sobie spokojnie wyjść rano na trening, tak gdzieś o piątej rano, zrobić wybieganie trzy godzinne, dwu i pół godzinne. Jestem przed ósmą w domu. Nie ma takiej gonitwy, wiecie, porankowej, tu zdążyć do szkoły, tu żona, żeby zdążyła do pracy, rozruch rodzinny, więc można to jakoś to poukładać. I myślę, że te dwa miesiące, czyli lipiec i sierpień, będą kluczowe do tych przygotowań do maratonu. Początek września pokażę, gdzie jestem, jak idzie z tymi przygotowaniami, jak idzie też poprawianie tego tempa biegu maratońskiego. Powinienem już na, na początku września znać docelowe tempo, w jakim planuję przebiec, tak, maraton. To jest kluczowe, żeby biegać odcinki w takim tempie, w którym planuję biec cały maraton. Przygotować te treningi żywieniowe z piciem. No i dla mnie wielkim zaskoczeniem będzie pogoda, która będzie mi towarzyszyć w Larnace. Jaka tam jest trasa, muszę to wszystko sprawdzić. Co, co chciałbym jeszcze Państwu powiedzieć? No, są jeszcze elementy, tak, nad którymi muszę popracować. Zastanawiam się, czy nie wpleść treningu takiego ogólnorozwojowego, siłowego, żeby poprawić troszeczkę tą stabilność, stabilność mięśni, tak bym nazwał. Tak szczególnie chodzi o klatkę, o mięśnie brzucha, tak żeby tam, wydaje mi się czasami, że bieg się zaczyna gdzieś już od okolic pępka, tak, gdzieś wychodzą siły, tak, ten rytm, pozycja, tak, ciała, no bierze swój początek. To jest moje odczucie, tak, to jest moje odczucie, że tam gdzieś jest kluczowy naciąg tych wszystkich mięśni, które pozwalają spokojnie nam biec i utrzymać tempo, że wcale nie chodzi o nogi.
I co jeszcze? Myślę, że też kluczowe jest przygotowanie takie e, mentalne, bo mm, teraz te biegi, które będą mnie czekać, no nie należą do takich krótkich, łatwych i przyjemnych. Tutaj trzeba będzie wszystko sobie po, poukładać, e, liczyć się z tym, że będzie zmęczenie, różne, różne mogą być e, sytuacje po drodze i to wszystko jakoś w kalendarzu wpiąć, poukładać i myśleć o tym, żeby ten, ten bieg doszedł do, do końca. Myślę, że kluczowym też jakimś sprawdzianem chciałbym spróbować we wrześniu gdzieś pobiec dychę. Może, może uda mi się jeszcze w lipcu, tak myślę o biegu w Lęborku. Zastanawiam się, czy to już ten moment, żeby spróbować swoich sił na, na dyszkę, żeby zobaczyć, jaki, jaki tam będzie czas. To chyba tyle. Rodzą mi się różne marzenia po drodze, tak uwielbiam ten czas, który spędzam sam ze sobą. Takie poranki, w których jestem ja, moje myśli i sobie biegniemy razem i zastanawiamy się nad wieloma sprawami. Przychodzi mi dużo pomysłów, rozwiązań i to jest bardzo, bardzo ważny element mojego tygodnia, całej rozpiski dnia i nie mogę się doczekać, powiem wam, tych momentów, kiedy mogę sobie wyjść tutaj właśnie na łąki. Ja bym chciał też powiedzieć o jednym, tak, że popatrzcie, które to jest ujęcie z tych łąk, ta sama trasa, że e, tre-, trenowanie jest pewną monotonią, tak, którą się trzeba przyzwyczaić. To nie jest jakieś fajerwerki, tak, zmienność, zwrot akcji. Nie, to jest robienie swojego po tej samej trasie, czasami z tym samym tempem przez kilka tygodni, więc trzeba się przyzwyczaić do tej takiej, no można powiedzieć nawet nudy biegowej, ale ja akurat to lubię. To, to mi sprawia frajdę i to jest dla mnie bardzo przyjemne. Także słuchajcie, jeżeli ktoś spodziewa się jakichś niesamowitych przygód podczas biegania, zwrotów akcji, no nie, trzeba po prostu swoje robić i e, myślę, że dobrze ze sobą spędzać czas. Ja dzisiaj planuję taki leciutki truch, tam pięć sześć kilometrów, właśnie głównie tylko po to, żeby rozruszać e, głowę, przygotować się do pracy e, i to jest dla mnie najważniejsze. Także słuchajcie, trzymajcie za mnie kciuki przez kolejne, na kolejne kilka miesięcy, cztery, cztery miesiące treningów. Będę zdawał wam relacje, jak mi idzie. Dzięki za to, że jesteście ze mną przez te cztery miesiące, że wspieracie mnie, bo czuję to waszą obecność i powiem wam, że motywuje mnie to do dalszych działań. Ta e, liczba osób, która ogląda moje filmiki, i wierzę w to, że to, co robię, to, co nagrywam, komuś z was się przyda Liczę na to, że sami spróbujecie realizować swoje marzenia, nie tylko te biegowe, ale też inne, że jestem dla Was trochę inspiracją. Więc trzymajcie za mnie kciuki. Komu się podoba to, co robię, oczywiście kciuk do góry, także będę bardzo wdzięczny. Kto chce, niech subskrybuje, niech mnie obserwuje. A ja postaram się Wam jak najbardziej rzetelnie oddać kolejne cztery miesiące w filmikach, <laughs> pokazać w filmikach, jak będą wyglądały kolejne cztery miesiące. No sam jestem ciekaw rezultatów i teraz głównie chodzi o to, żeby nie przegiąć, tak? Nie przeginamy, jest dobrze i trzymać się, żeby fantazja nie poniosła, o tak bym powiedział. Trzymajcie się, życzę Wam pogodnego dnia, pogodnego tygodnia i wszystkiego najlepszego i pogody ducha w każdym dniu.